Master Windu, how pleasant of you to join us.
This party's over.
That motherfucker's got to die.
Hej, hej! Zapraszam na kolejny filmik o mieczu świetlnym. Wiem, że wprost uwielbiacie tą kultową broń Jedi Sithów, zatem dzisiaj zajmiemy się mieczem świetlnym Mace'a Windu. Dlaczego był fioletowy? Czy jak lepiej go nazywać purpurowy? Kiedy Mace go zbudował? Zanim zacznę, to zapraszam Was na mój film o formach walki mieczem świetlnym. Na pewno znajdziecie tam wiele informacji, które pewnie przydadzą Wam się przy oglądaniu tego filmu. Po prawej jest karta, ale jak jesteście gotowi, no to jedziemy. Zapraszam na film. Pierwsze wyjaśnienie, dlaczego Mace Windu jako jedyny, choć za chwilę Wam powiem, że był ktoś jeszcze, posiadał fioletowy, a w zasadzie purpurowy miecz świetlny, jest bardzo proste i prozaiczne. Otóż Samuel L. Jackson, który wcielał się w rolę Mace'a, po prostu uwielbia ten kolor.
And there's this big, we had this big arena fight scene with all these Jedi in there fighting or whatever. And I was like, well, shit, I wanna be able to find myself in this big old scene. So I said to George, you think maybe I can get a purple lightsaber? And he's like, lightsabers are green or lightsabers are red? And I was like, yeah, but I want a purple one. You know?
Podczas kręcenia prequeli po prostu poprosił George'a Lucasa, czy może mieć miecz o takim kolorze ostrza. Lucas się zgodził. Potem inni musieli się martwić, jak ten kolor wyjaśnić fabularnie. Ale umówmy się, takie wyjaśnienie Out Universe nas zupełnie nie jara. Kiedy Mace był młodzikiem, wielokrotnie moc pokazywała mu obrazy jego samego, jak walczy właśnie purpurowym mieczem świetlnym. Kiedy miał czternaście lat, zwrócił się do Rady, aby pozwoliła mu poszukać właściwych materiałów. Rada miała sporą zagwozdkę, bo do tej pory Mace nie był w stanie zbudować miecza świetlnego, bo chciał stworzyć broń taką, jak miał w wizjach, ale to mu nie wychodziło. Rada wysłała go zatem samego na planetę Hurricane, gdzie w pogoń rzucili się za nim tubylcy. Jeden z nich spadł z klifu i połamał się dość dotkliwie. Mace pomógł tubylcowi, a jego przyjaciele w podzięce podarowali mu kryształ. Fioletowy, takie kryształy właśnie występowały na tej planecie. Około dwadzieścia dwa lata przed bitwą o Yavin Mace skonstruował drugi miecz z użyciem tego samego kryształu. Tym razem postarał się, aby rękojeść oddawała jego status w zakonie Jedi jako członka Najwyższej Rady Jedi. Rękojeść tej broni mierzyła dwadzieścia osiem centymetrów długości i sześć przecinek trzydzieści pięć centymetra szerokości i pokryta została elektrum dla dekoracji. I tutaj mamy fajną ciekawostkę. Otóż elektrum to dość rzadki metal używany w Star Wars do wyrobu biżuterii. W kanonie znane są tylko dwa miecze świetlne, w których użyto elektrum jako elementu budowy rękojeści. Są to miecze Mace'a i Dartha Sidiousa, czyli Palpatina. Niezły zbieg okoliczności, nie?
Master Windu. I take it General Grievous has been destroyed then. I must say you're here sooner than expected.
In the name of the Galactic Senate of the Republic, you're under arrest, Chancellor.
Are you threatening me, Master Jedi?
The Senate will decide your fate.
I am the Senate.
He's too dangerous to be left alive.
I'm too weak. Uh, oh, don't kill me, please. It's not the Jedi way. He must live. Please don't. I need him. Please don't. No!
Według legend, bo historia zdobycia kryształu, o której wspominam, pochodzi z legend, pewien Duros sprzedał zniszczony miecz świetlny senatorowi Sanosauro około rok po wypadnięciu Mace'a przez okno w gabinecie Palpatina. Ponoć pochodzenie tego miecza nie było potwierdzone, bo i śmierć Mace'a nie została potwierdzona, zatem jego autentyczność była dyskutowalna. Senator jednak uważał, że ten miecz należał do Mace'a Windu i tam go wystawiał na wystawce swojej. Wyjaśnienie koloru miecza w legendach było proste. Skoro kolor miecza zależał od koloru kryształu, to purpurowy kolor miecza świetlnego można było wyjaśnić właśnie tym, że Mace umieścił w nim po prostu odpowiedni kryształ, który przywiózł z planety Hurricane. Ale co z wyjaśnieniem kanonicznym? Przypomnę, że w kanonie to kryształ, spajając się niejako z użytkownikiem, przybierał kolor odpowiadający unikalnym cechom właściciela. Wiem, upraszczam, ale jakoś to w skrócie muszę wyjaśnić. Generalnie musicie wiedzieć, że kolor miecza rodził się z połączenia w mocy kryształu i właściciela. Zatem dlaczego żaden inny Jedi w kanonie nie ma fioletowego miecza świetlnego? Mace Windu uważany był przez wielu za drugiego najpotężniejszego Jedi w zakonie czasów końca Republiki, zaraz po mistrzu Jodzie. Purpurowy to połączenie dwóch kolorów, niebieskiego i czerwonego. Oznacza wprost właśnie to, czym się charakteryzował Mace Windu. Mistrz ten balansował na granicy jasnej i ciemnej strony mocy i potrafił wykorzystać gniew w walce, ale nigdy nie dawał się ponieść mrokowi. Dlatego też między innymi jest taka plotka, jest taka teoria, że to on siebie uważał za wybrańca, ale to temat na inny filmik. Mace opracował zresztą formę walki mieczem świetlnym, vapaad, będącą odmianą siódmej formy, zwanej inaczej Juyo. Była to szybka, brutalna forma koncentrująca się na, no cóż, szybkim wyeliminowaniu przeciwnika. Niewielu Jedi potrafiło jej używać, bo polegała na przelaniu swojego wewnętrznego mroku w walkę i zaakceptowaniu furii przeciwnika. Był to raczej mroczny stan umysłu niż konkretna forma walki mieczem i była dość niebezpieczna, bo mogła sprawić, że używający łatwo zatraciłby się w mroku i wpadł w objęcia ciemnej strony mocy. Stąd zapewne niespotykany kolor miecza Mace'a.
Taki prawie czerwony, ale jednak nie do końca. Na początku filmu wspomniałem, że Mace nie był jedyny, kto miał miecz świetlny o takim ostrzu, choć oczywiście w kanonie jak na razie pozostaje jedyny. Timothy Zahn jeszcze w latach dziewięćdziesiątych, a więc długo przed powstaniem trylogii prequeli, stworzył postać Mary Jade, która także miała miecz o takim ostrzu, choć raczej opisywano ten kolor jako magenta, a nie purpurowy, ale no nieistotne, mniej więcej podobne są te kolory. Dlaczego pierwszy miecz Mary miał taki kolor? No nie wiadomo. Wtedy zdaje się tłumaczono to w ten sposób, że skoro Mara była pomocnicą, tam specjalnym wysłannikiem, czy tak zwaną ręką imperatora, to nie mogła mieć czerwonego miecza, no bo nie była Sithem. Z drugiej strony, z oczywistych względów, nie mogła mieć też miecza niebieskiego czy zielonego, bo nie była Jedi. Poza tym, jak wyszły prequele, pojawiła się nawet teoria, że pierwszy miecz świetlny Mary Jade zrobiony był z kryształu wyjętego z miecza Mace'a, bo przypominam, wtedy jeszcze obowiązywała wykładnia, że to kryształ nadaje kolor mieczowi. Ale czy rzeczywiście tak było i ta teoria jest słuszna? Hm. Musielibyśmy poczekać na powrót Mary do kanonu. Dzięki wielkie za oglądanie. Przypominam o naszym serwerze Discord i o grupie Rycerze Ossusa na fejsie. Możecie też wesprzeć finansowo kanał i byłoby mi bardzo miło, gdybyście to zrobili. A ja jak zwykle przypominam, uważajcie na siebie, uśmiechajcie się często, szanujcie siebie nawzajem i niech moc będzie z wami. Trzymajcie się. Pa, pa.